I wszyscy razem.
Matko Boska.
W imieniu dyrekcji tutaj naszej szkoły składam wszystkim uczniom, pracownikom, całemu personelowi serdeczne życzenia bożonarodzeniowe. Życzymy Wam wszystkim pokoju, tej radości i wszystkiego, co tak naprawdę jest Wam potrzebne. Pamiętajmy, że to są takie naprawdę chwile warte tego, żeby być razem, żeby razem pośpiewać, I chciałabym, żebyśmy my jako taka wspólnota tutaj szkolna czuli się taką właśnie rodziną. Pozwolę sobie złożyć życzenia i podzielić się opłatkiem symbolicznie tutaj z osobami, które są na początku. Bardzo serdecznie, słuchajcie, też dziękuję za ten koncert kolęd. No mamy tutaj w szkole naprawdę talenty i w tym roku tych talentów jest mnóstwo, zarówno jeśli chodzi o wokal, jak i również o instrumenty. No tylu instrumentów to powiem, że dawno na naszej tutaj uroczystości nie było. Bardzo serdecznie dziękuję pani Edycie Chorodelskiej za organizację, za przygotowanie i takie ogarnięcie tutaj wszystkich uczniów do, do takiej uroczystości i przygotowanie ich. Bardzo serdecznie dziękuję. I jeszcze raz dziękuję wszystkim artystom za ten koncert. Mam nadzieję, że w takim miłym, melodyjnym krokiem nastroju, w takim miłym nastroju wkroczymy właśnie w te nadchodzące święta. Dziękuję serdecznie.
Chciałam tylko dodać, że przykro nam, że nie możemy zgromadzić tu całej szkoły, ale wiecie, że ten rok jest wyjątkowy, jeśli chodzi o lokalizację, o pomieszczenia w szkole. Takie jest moje marzenie na te święta, żeby się spełniło w przyszłym roku, że zyskamy kolejne sale i wtedy zgromadzimy się tłumnie już cała, całą tą działką szkolną i zaprezent-, zaprezentowane dzisiaj talenty będą mogły jeszcze bardziej rozkwitnąć i, i więcej osób się włączy do, do tych zespołów muzycznych, wokalnych. A Was dzisiaj wybrałam dlatego, dzięki Waszym kolegom, bo zauważcie, są te klasy, których przedstawiciele są na scenie, tak? Lub odznaczyli się w konkursie, czyli też zapracowali na dobre imię szkoły. Ale za pośrednictwem dzisiaj kamer będziemy ze wszystkimi uczniami. Taka krótka fotorelacja będzie dostępna na stronie internetowej i za pośrednictwem tych nowoczesnych mediów chcemy przekazać najserdeczniejsze życzenia w imieniu dyrekcji i grona pedagogicznego wszystkim uczniom naszej szkoły i ich rodzinom. Dziękuję.